Cześć. Jakiś czas temu znalazłem takie coś na wystawce. To ma jakąś dyszę, plujkę. Tu może był pojemnik, który coś zasysał. Co to jest? Powiem wam, że nie sprawdzałem tego w internecie. Po prostu postanowiłem sobie to rozebrać. Na pewno będzie w tytule filmu. A na razie to jest coś niewiadomego. Wyprodukowane to było w Niemczech w 2017 roku. Dynatek. Coś takiego. Jeszcze mamy dwie śrubeczki. Mamy sprężynkę, mamy coś niewiadomego. Aha. Czyli takie urządzonko ma przełącznik i fajne trafo. Czyli już widzimy miedziuchę.
Powiem wam, nie będę się bawił w to drobnicę, ten przełącznik to tam już mam takich dużo. Czyli mamy tak, tyle miedzi, ile w tym trafo siedzi. Trafo superowskie, rozbieralne. Do pewnego momentu. Próbujemy, próbujemy. Może spróbujemy to sposobem. Tak, nie bardzo dało radę, może da radę tak, rozsadzimy. To sobie przepraszam was, zaczepę. Ja się morduję. I proszę, żelastwo odczepione. No i zakończyliśmy odzysk miedziuchy.
No ja sobie sprawdzę, że to jest miedź. Tak, tak, to jest miedziuszka. No to ile w takim elektro jest pieniążków? Zliczając, że mamy tylko dwa składniki, czy tam dwa główne metale, bo kabla nie mieliśmy zasilającego, więc tutaj już nam pieniążki zjechały w dół. A nieraz w takiej elektronice badziewnej najwięcej zarobku jest gdzie właśnie w kablu zasilającym. Wlatujemy na warsztat na dół. No i tak, tarujemy. Po 80 groszy żelastwo. To jest 36 groszy. Miedziuszka 34, 3,57, 3,93. Zarobek? Ok. Mogę się zgodzić, że mizerny. Ale jest jeden plus. Wyobraźcie sobie ekspres do kawy. Ile tam jest roboty i mniej więcej tyle samo pieniążków. No to chyba szybciej się opłaci coś takiego rozebrać. Plastików bardzo mało. I co? Czwóreczka wleciała. Jeżeli mielibyście dostęp do większej ilości, do 25 sztuk tego, to też niewiele by to ci zajęło miejsca, zajęłoby być może nawet tyle, co właśnie jeden taki większy ekspres do kawy, a już by byłaby stówka. Więc to było 4 zł zarobione, ale bardzo szybko zarobione. Pozdrowionka i do następnego. Cześć.